No cześć, witam Was serdecznie, słuchajcie. E, miałem taki przypadek, że strzeliła mi grzałka e, w piekarniku, w mojej kuchence. Jest to kuchenka BEKO, no i stwierdziłem, że spróbuję ją naprawić, e, bo prawdopodobnie wysiadła grzałka, no bo nie grzeje piekarnik na dole. Jeszcze przy grzaniu wystrzelił korek, więc wyglądałoby na to, że po prostu poszło jakieś zwarcie i grzałka się po prostu zepsuła. No ja nie jestem żadnym fachowcem od wymiany grzałek, ani od remontu sprzętu A G D, ale stwierdziłem, że skoro, <clears throat> skoro, skoro się już zepsuła, no to i tak już bardziej zepsuta nie będzie. A sprawdziłem na stronie internetowej, to fachowiec, który miałby przyjechać z BEKO i naprawić tą, ten piekarnik, no to się zaczyna, zaczynają się ceny od stu czterdziestu pięciu funtów wzwyż, a sama kuchenka kosztuje czterysta pięćdziesiąt, więc podejrzewam, że plus jeszcze części, plus jeszcze to, plus jeszcze coś tam, to pewnie by wyszło grubo powyżej dwustu, bo te sto czterdzieści pięć to pewnie za wymianę żarówki prawdopodobnie, bo to jest od tej ceny, czyli od, od tej ceny się zaczyna cała zabawa z, z naprawą czegokolwiek w BEKO. Także stwierdziłem, że spróbuję sam naprawić tą kuchenkę. No a Wam przy okazji pokażę, co mi z tego wyszło. Także zobaczcie. Mam taką kuchenkę i ona ma symbol K D D F sześć pięć trzy W. Także zaraz Wam pokażę, jak się ją rozkręca i co my tam mamy po drodze do zrobienia i jak, i jak mi się to udało y, naprawić lub nie. I mam taką wkrętareczkę elektryczną, słuchajcie, ładowaną na akumulator. I powiem Wam, że nie pamiętam, kiedy ją ostatni raz ładowałem, ale dawno. A bardzo fajna, bardzo przydatna rzecz w domu, świetnie się nią operuje. I naprawdę ją ładowałem kupę czasu temu. I nadal jeszcze kręci. No jest dobra, wyciągamy kuchenkę. O. No i teraz tak, niech mi ktoś powie, po co jest ten łańcuch. Bo ja kompletnie tego nie rozumiem, bo to ten hak nie ma żadnego uziemienia, bo ja patrzyłem, jak oni to, jak oni to robili. A taki łańcuch w takiej kuchence musi być, nie wiem, chyba żeby nie uciekła. Bo ja tu nie widzę żadnego innego wytłumaczenia. W każdym razie taki łańcuch jest i kuchenka jest przyczepiona do ściany.
No więc tak, musimy uważać na wąż gazowy. Nie musimy go odkręcać, żeby odkręcić kuchenkę z tyłu. Zaraz wam pokażę co i jak. Tu jest ten kabel elektryczny, także idziemy wyłączyć bezpieczniki od kuchenki. Teraz wam powiem, że kuchenka w angielskich domach ma oddzielny bezpiecznik zasilania, yy, który prowadzi do tego, do tego gniazda. I jest to fajna sprawa, bo, bo jest zabezpieczona tylko i wyłącznie sama kuchenka. Wszystkie gniazdka, wszystko jest oddzielnie i kuchenka jest zabezpieczona zupełnie oddzielnie. Dobra. No więc teraz tak. Tu musimy odkręcić te śruby mocujące, które są dookoła, dookoła tej obudowy. To właśnie ta śruba z tym łańcuchem. O, i widzicie tą śrubę, ale również te cztery, które trzymają ten sam dół, bo inaczej nie będzie można tego zdjąć na dół. Także te wykręcamy również. I teraz tak, zdejmujemy ten dolny panel i zobaczcie, że nam już tutaj jest, ta obudowa już jest luźna. Także zdejmujemy, tylko musimy pamiętać o jednej rzeczy, mianowicie o tym kablu, bo on jest podłączony, także nie trzeba go rozłączać specjalnie, ale, ale trzeba o nim pamiętać, żeby po prostu czegoś tam sobie w środku nie urwać. O, i teraz tak. Nie zdejmujemy jej całkiem, bo mamy tutaj przewody. Tam sobie gazówka sobie leci bokiem. Tylko musimy pamiętać, żeby nie urwać tych kabelków.
Bo wiecie, fachowiec to weźmie, podpina sobie wszystkie te gniazdka i sobie zdejmie, a ja później nie będę wiedział, jak to przypiąć. Dobra, i teraz co my tu mamy, co? Więc mamy tak. Tu mamy grzałkę od y, piekarnika górnego. Nie. Tu, tu mamy grzałkę od, y, od grilla. Tu mamy grzałkę góra od piekarnika. A tu mamy grzałkę dół od piekarnika. To jest wentylator y, opływu powietrza. No i tutaj mamy takie y, izolację, żeby ciepło nam nie uciekało na zewnątrz. Także nas interesuje ta grzałka. Zaraz zobaczymy, jak ją można sprawdzić, czy ona jest sprawna, czy nie. Zaraz Wam pokażę. Taki najprostszy multimetr kupiłem sobie na Amazonie. Yy, jeden z tańszych, bo to są podstawowe funkcje, żadna, żadne cuda mi nie są potrzebne w domu. I musimy sprawdzić, czy te grzałki mają swoją oporność. Jeżeli mają oporność w ohmach, spójrzcie, widzicie? Pokazuje nam, że grzałka ma dwadzieścia pięć ohmów razy dwieście, no dobra, nieważne. Ważne, że ma jakąś oporność. Ta grzałka górna też ma jakąś oporność, czyli te są sprawne. Natomiast ta grzałka trzecia, a ta przejścia nie ma, bo nic się nam tutaj nie włącza. Gdzie? Czyli ta grzałka jest uszkodzona, bo nie ma ani oporności, ani nie ma przejścia, czyli w tej kuchence, żeby się dostać do tej grzałki, nie trzeba odkręcać tego panela i zdejmować całego tego wentylatora, bo tak w pierwszej chwili myślałem, że trzeba będzie to wszystko rozkręcać i zdejmować, się okazuje, że wcale nie. Zaraz Wam pokażę, co trzeba zrobić, żeby się dostać do tej grzałki. Więc tak, w tej kuchence tu są cztery śruby, które trzeba odkręcić. O, tu na górze i dwie na dole.
Tutaj zobaczcie, tu jest nasza grzałka. Ta. To jest ta spirala. I żeby ją zdjąć, to wystarczy odkręcić tylko tą śrubę. I nie trzeba wykręcać wentylatora, żeby, żeby to zdjąć. Także jest o tyle fajnie, że jest dosyć dobry dostęp. Z tamtej strony na dwie śruby. Czyli trzeba je wykręcić z tamtej strony. I wtedy grzałka wyjdzie. No i oczywiście musimy zdjąć te dwa przewody. I pamiętać, w której kolejności one, w którym miejscu. Czyli też szły tak, że żółty był na dole, a szary był na górze. O. I finkiernówka, grzałka. Proszę bardzo. Mamy to tak. No i teraz zobaczcie, <clears throat> na czym różnica polega. Tu jest grzałka stara, tu jest grzałka nowa. I zobaczcie, na nowej podłączamy do omomierza i pokazuje nam trzydzieści pięć <clears throat> czyli siedemset pięćdziesiąt ohmów, a ta nam nie pokazuje nic. I tak samo na przejściu możemy sobie sprawdzić, że tu nie ma żadnego dźwięku, czyli ma przerwę. Natomiast tu mamy sygnał, czyli, czyli ta grzałka jest sprawna, ta jest niesprawna. I definitywnie sprawa tak wygląda. Grzałkę do tej dziury. Dokręciliśmy tą śrubę tego uchwytu i powiem Wam, że to jest najgorsza część tej operacji, ze względu na to, że z tamtej strony jest druga dziura, a śruby są dosyć krótkie. Więc wcale to nie jest takie proste, proste zupełnie jakby się wydawało, bo najtrudniejsze to będzie przykręcenie tej grzałki.
Zakładamy teraz te dwa kable, czyli żółty był na, na dole, niebieski jest, szary jest na górze. Także te dwa kabelki yy, przykrę-, zakładamy z powrotem. No i co, teoretycznie mamy ją podłączoną. Yy, zaraz zrobimy sobie próbę, czy ona działa. No, myślę, że powinna. Włączamy grzanie. Wentylator chodzi. No i spirala grzeje. Także teraz wystarczy już ją tylko poskręcać, czyli przy, przy zakładamy tą pokrywę, zakładamy pokrywę z tyłu, przykręcamy na śrubki i kuchenka jest sprawna i gotowa. Także kosztowało mnie to yy, siedem, dwadzieścia jeden funtów z przesyłką, a nowa kuchenka kosztuje czterysta sześćdziesiąt, bo już był rozważany taki, taka <laughs> możliwość, że może by jednak ją kupić e, nową, bo skoro ta stara się zepsuła. No ale stwierdziłem, że nie ma tu chyba większego tutaj e, problemu e, niż tylko ta grzałka. Mówię, no to spróbuję tą grzałkę wymienić. No i się udało. Także kuchenka jest sprawna. Za dwie dychy, a nie od stu czterdziestu pięciu funtów wzwyż. A wiecie, i tak była zepsuta, i tak była zepsuta. To, co mi szkodziło, spróbować to naprawić. Może komuś ten film pomoże. Jest to kuchenka BEKO K D D V sześć pięć trzy W. I tak samo się wymienia w podobny bardzo sposób pozostałe trzy grzałki, także no się je odkręca, wyciąga, dostęp do nich jest w miarę dobry. Także to wszystko w tym filmie. Pozdrawiam Was serdecznie. Jeżeli komuś to pomogło, to fajnie. A jeżeli komuś, że tak powiem, dało do myślenia i, i natchnęło, że jak się coś zepsuło, to można spróbować to samemu naprawić. Jeżeli się ma jakieś tam y, pojęcie, tylko trzeba uważać oczywiście z prądem, z gazem, y, żeby nie było y, problemów. Y, no i co? No i miernik elektryczny jest do tego bardzo potrzebny. Także pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmach, a my możemy działać na kuchni Marzeny i Jarka nadal. Także cześć, trzymajcie się. A ja się biorę do skręcenia tej kuchenki.